Drogie rybki, widzisz już przed sobą karty, które wylosowałam dla Ciebie na ten tydzień. Trochę nietypowo, bo dwie karty od wtorku do piątku, czyli pomiędzy szesnastym a dziewiętnastym listopada i możemy przyjąć na roboczo, że pierwsza część tygodnia to lewa karta, a tak bliżej czwartku, piątku. I tu się akurat klimat karty bardzo zgadza, weekendowy, karta po prawej. Drogie rybki, karta Koła Fortuny jest tak wieloznaczną kartą, że można by o niej godzinami, ale jak ja to w tej chwili czuję? Możesz być w jakimś czasie zmian w swoim życiu i to takich grubszych. Natomiast karta jest w pozycji prostej, czyli jakby koło fortuny skierowane jest ku słońcu, a nie ku księżycowi. Jakby karta się odwróciła, to gorzej, czyli była do góry nogami. I to może oznaczać, że jest dla Ciebie wskazówka, żeby się przygotować na te zmiany, żeby przyjąć te zmiany bez względu na to, jakie będą. Bo koło fortuny może się odwrócić, jeśli na przykład teraz jest super i jest jakiś taki, jak to mówi się, siedem tłustych lat, no to przygotuj się, że nie zawsze może w życiu będzie te siedem tłustych, może będzie kolejne siedem chudych, a może i czternaście chudych. Ale co ważne, żeby po prostu y, przyjąć to, że wszystko się w życiu zmienia i przyjąć to ze spokojem. A druga karta to trójka kielichów. Karta sielanki i zabawy. I tak jak wspomniałam, bardziej na czwartek i piątek. Widzimy na niej e, tro-, trzy dziewoje, właściwie takie rusałki nadobne, w takich bardzo zwiewnych szatach, w takim gaju. Wyciskają rękami własnoręcznie, jedna robi wino. Widzę, że tutaj jakieś winogrona wyciska. Generalnie to karta takiej beztroskiej zabawy. Może po prostu znajdziesz czas na spotkanie się w gronie bliskich, rodziny czy przyjaciół i to jest taka karta siedzenia, paplania o niczym, a takiego chill-outu. No i co, drogie rybki? Życzę Wam i dużo spokoju, i dużo gotowości na zmianę, i dużo chilloutu w tym tygodniu. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.